Coście sukinsyny uczynili z moim Predatorem? Najpierw baba z łukiem w Predator Prey, potem bajka dla dzieci, teraz dwa Predatory się całują i w tle leci Careless Whisper. Ten Disney to niszczy każdą kultową markę, dopiero co ostatnio Alien Earth, teraz Predator Badlands.
Wyłączając głos pana Staszka, specjalisty od męskiego kina akcji lat 80., spieszę do niej, że nie Disney, a tak naprawdę Dan Trachtenberg, który w ostatnim czasie zajmuje się marką Predator i stworzył już dwa filmy, właśnie wspomniany Predator Prey. W tym roku była antologia animowana, czyli Predator Killer of Killers, a teraz jego najnowsza produkcja Predator Badlands, czyli Predator, jak to się nazywa po polsku? Dobra, już wiem. Predator Strefa Zagrożenia wylądował w kinach. Czy rzeczywiście zrobił z tego bajkę dla dzieci? I teraz można zwalić winę i na Disneya, i na Dana Trachtenberga, bo jest to z pewnością film inny, ale czy można mówić o disneyizacji marki Predator? O tym w mojej bezspoilerowej recenzji, a partnerem kanału jest platforma XTB, gdzie właśnie pracują moje pieniądze. Jeżeli chcesz, żeby pracowały tam także twoje, to zarejestruj się z kodem schemat i poznaj podstawy inwestowania.
Yaslan zo idzie.
Ten Predator jest inny od pozostałych na dwóch poziomach. Filmowym, bo to pierwszy raz w historii zaprezentowanie perspektywy Predatora, którym jest niejaki Dek z klanu Yautja. To on jest protagonistą tego filmu, co otwiera naprawdę interesujące możliwości narracyjne, a jednocześnie jest to też film, w którym jest trochę mniej grozy, więcej komedii, ale na szczęście nie popada ona w takie rejony, w jakie popadał naprawdę słaby film autorstwa Shane'a Blacka, jakim był The Predator. To także inny Predator dosłownie, bo Dek z klanu Yautja wygląda nieco inaczej. Jeszcze nie wyłysiał, jak większość Predatorów. Jest młody, ale jest też po prostu inny, bo to chucherko na tle swojego brata, a jego ojciec uważa go za hańbę dla klanu. Nic więcej wam nie powiem, bo obiecałem, że będzie bezspoilerowo, ale już teraz was naprawdę uspokajam. Dek to jest jeden z najciekawszych predatorów, jakich do tej pory widziałem w ogóle w mediach, bo z predatorami dotychczas był taki problem, że oni różnili się może trochę fizjonomicznie, ale charakterologicznie to oni byli nijacy. To po prostu byli łowcy. Dek faktycznie ma jakąś osobowość, to znaczy to, że wreszcie możemy go zobaczyć z perspektywy protagonisty, pozwala faktycznie rozbudować go trochę charakterologicznie, dać mu też coś do mówienia, o czym za moment, ale nie miejcie wątpliwości, to jest totalny badass. Rzeczy, jakie odpieprza w tym filmie Dek, są jak najbardziej godne Predatora. Jest to urodzony łowca i do tego taki, który czuje, że musi coś udowodnić sobie i innym, więc stara się dwa razy bardziej i wszystko, co mu wychodzi, nigdy nie jest rezultatem jego szczęścia, czy tego, że scenarzyści tak chcieli. Najczęściej po prostu widać, że to jest rezultat jego determinacji, jego żelaznej woli, jego umiejętności, pomysłowości. Także tak, Predator jest inny tym razem, zarówno jeżeli chodzi o gatunek filmowy, bo to jest miszmasz kilku gatunków, z naciskiem na buddy movie, ale tak naprawdę po prostu kino akcji science fiction. Jaki inny jest ten Predator, choćby dlatego, że jest po prostu troszkę inny fizjonomicznie od pozostałych Predatorów, ale jednocześnie dzięki temu, że jest protagonistą tego filmu, to wreszcie ma jakiś charakter w zestawieniu, czy też na tle pozostałych. Muszę powiedzieć, że pierwsze dwie rzeczy, które najbardziej rzuciły się mojej uwadze na samym początku filmu, w ciągu 15 minut, to to, że po pierwsze ta historia od razu przechodzi do rzeczy. Tu nie ma żadnego filozofowania, żadnego pierdololo. Jest akcja, są emocje, od razu jest zaskoczenie. A Dek dostaje konkretny cel, chcąc udowodnić coś sobie i swojemu ojcu, trafia na planetę Genna, gdzie zaczyna swoje najtrudniejsze łowy. I po tych 15 minutach już wiedziałem, że Predator Badlands to jest film bardzo treściwy. Znaczy taki, który doskonale wie, po co przyszliśmy do kina. Nie marnuje naszego czasu. Jest upchany akcją, jest upchany widowiskiem. I tak jak patrzę na wszelkiego rodzaju filmy akcji podobnego typu, to w tym filmie jest jakieś 2 razy więcej akcji i starć niż zazwyczaj, niż można by oczekiwać w cenie biletu. Bohaterów rozwija w biegu, chociaż zaznaczmy dobrze. I chyba po prostu wie, że ma być blockbusterem, bo tego oczekują ludzie i dokładnie to widzom daje. Także ta treściwość i konkret, takie mięso jest tym, co od razu czujesz, jak siadasz w fotelu i to się chwali, bo mogę powiedzieć, że tak jest do końca filmu. Po drugie, film natychmiast zaskoczył mnie swoją ścieżką muzyczną. To jest coś, czego zupełnie się nie spodziewałem, ale muszę powiedzieć, że jest to jedna z najdziwniejszych, najlepszych i najbardziej wybijających się w filmie ścieżek muzycznych, obok filmu Sinners, czyli Grzesznicy Ryana Cooglera z tego roku i obok nowego filmu Tron, czyli muzyki Nine Inch Nails. Muzyka stworzona przez duet, bo to jest Sarah Schechner i Benjamin Wallfisch, brzmi jak coś powstałego naprawdę na innej planecie. Jak coś, co mogłyby stworzyć predatory, gdyby nauczyły się ludzkiej muzyki. To jest chyba najbardziej wybijający się element filmu i jednocześnie coś, co sprawia, że sceny akcji, które są zajebiste same z siebie, stają się wspaniałe. Właśnie dzięki temu, że winduje je muzyka. A scen fantastycznych jest naprawdę masa. Dek prezentuje nam perspektywę Predatora, a co za tym idzie, mamy też głębsze i ciekawsze spojrzenie na kulturę tych istot, znacznie bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Przykładowo Dek cały czas mówi w swoim języku. I na szczęście nie zdecydowano się na taki zabieg, na który często się decydują w filmach, że tak, trochę gada po Predatorzemu, ale jak już troszeczkę się z nim obędziemy albo pojawi się jakaś inna postać, To się przerzuci na angielski, prawda? Będzie łatwiej wtedy widzom. No więc nie, jego harczenie i klikanie zawsze ma podpisy, bo nigdy nie przestaje klikać i harczeć. Nie jest specjalnie rozmowny, nie jest filozofem, ale ma swój rozum i swoje emocje też ma. W kulturze, która jest ultra brutalna, przemocowa, nastawiona wyłącznie na siłę i na polowanie, jak już powiedziałem, Dek ma wiele do udowodnienia. Kiedy ląduje na planecie Genna, zaczyna się prawdziwa zabawa, bo flora i fauna tej planety, naprawdę pomysłowa, na każdym kroku próbuje cię zabić na cholernie kreatywne sposoby. To jak trochę taka kosmiczna wyspa Konga i oglądanie Deka, który ledwo uchodzi z życiem na planecie, na której to on ma być łowcą, jest fantastyczne. Ale jest fantastyczne właśnie dlatego, że tak jak powiedziałem, on jest BDS-em. Nie wychodzą mu rzeczy przez przypadek. On cały czas kombinuje. On cały czas zastanawia się, jak używać narzędzi. On cały czas znajduje sposób na to, żeby znaleźć wyjście z sytuacji, bądź pojawia się ktoś, kto mu pomaga. I o tym za moment, ale zrobienie z Predatora protagonisty było strzałem w dziesiątkę i te pierwsze 20 minut, gdy znamy motywację bohatera, gdy cholernie mu kibicujemy, gdy widzimy jego determinację i umiejętności, a jednocześnie warunki, w jakich się znalazł, to po prostu działa. Dek jest cholernie dobrym protagonistą. Więcej, uważam, że jest takim protagonistą, który spokojnie odnalazłby się w tym filmie, gdyby nie było żadnych innych towarzyszy, gdyby nie było żadnych innych postaci. Zaryzykuję stwierdzenie, że ten film mógłby być jeszcze lepszy, gdybyśmy oglądali zupełnie bez słów akcję, jaką jest po prostu polowanie czy też łowy, które prowadzi Dek na tej planecie. Jednak Dekowi od pewnego momentu towarzyszy android Tia, grany przez Elle Fanning, która właściwie jest tu w podwójnej roli, bo siostrzanych syntetyków o imionach Tess i właśnie Tia. Nie jest już sekretem, jeżeli widzieliście zwiastuny, że to jest nawiązanie do świata Aliena i znaczy nie nawiązanie, to jest połączenie tak de facto tych światów, co już wcześniej zrobił Alien vs Predator, bo to są androidy Weyland-Yutani, syntetyki właściwie Weyland-Yutani. Jest też dużo takiego production designu, który trochę się kojarzy z Alienem albo z Prometeuszem, a nawet kilka obiektów i rzeczy, które sprawią, że fani Aliena się uśmiechną. Tess jest o tyle zabawną postacią, że nie ma nóg. Śmieszne. I Dek musi nosić ją na plecach, co tworzy zabawną dynamikę, także fizyczną, między bohaterami. Ponadto kodeks Predatora każe Dekowi polować samemu i bardzo fajnie obeszli to scenariuszowo i bardzo fajnie właściwie Tia namawia go do tego, żeby zabrał ją na plecy, mówiąc, ale ja nie jestem człowiekiem, nie będę twoim kompanem, będę twoim narzędziem. Na co Dek mówi, okej. Jednocześnie pojawienie się Tii w tej historii sprawia, że ton filmu się zmienia. I na mniej więcej 20-30 minut film z takiego ogromnego wow dla mnie zostaje ściągnięty nieco w dół. Dlaczego?
Bo na początku Tia jest postacią dość irytującą. Jest innym syntetykiem niż te, które możecie kojarzyć z filmów z uniwersum Aliena. Jest rozgadana, jest nieco dziecinna w swoim podejściu i w tej swojej gadatliwości i nadpobudliwości po prostu irytująca. I chociaż stwierdzenie, że to nagle zmienia się w bajkę Disneya, uważam, byłoby na wyrost, to jednak nie bezpodstawne jest stwierdzenie, że są tutaj echa jakiejś takiej disneyowskiej bajki rzeczywiście, bo dynamika między bohaterami takową przypomina, szczególnie kiedy w towarzystwie bohaterów pojawia się jeszcze jeden stworek. Nie wchodząc tutaj za bardzo w detale, mogę tylko powiedzieć, że rzeczywiście mamy taką drużynę, w której jest ta rozgadana, żartująca na lewo i prawo i nieco irytująca Tia. Z drugiej strony mamy całkiem uroczego stworka, a gdzieś po środku znajduje się ten nasz Predator Dek, który jest gburowaty. Jak słusznie zauważył mój kolega Michał Lipiński z kanału Ponarzekajmy o filmach, który na pewno oceni ten film znacznie bardziej krytycznie ode mnie, bo człowiek nie ma poczucia humoru, <laughs> to momentami przypomina to epokę lodowcową, czy przynajmniej dynamikę bohaterów w epoce lodowcowej, osadzonej po prostu w świecie Predatora. Ale pomimo, że ja poczytuję to jako mankament tego filmu, bo za dużo jest tego humoru, za bardzo radykalna jest ta zmiana tonu, trochę za bardzo czuć to PG-13 w tych momentach, to również uspokajam, że to trwa tylko 20 do 30 minut, a potem ton znowu się wyrównuje, tak jak tor lotu się wyrównuje. Więc tak, odzyskuje równowagę w tym swoim tonie i też w dynamice i potem już jest tylko lepiej. Kilka starć odbiera naprawdę mowę, podobnie jak kilka scen. Walka z pewną wielką bestią oraz finalne starcie na końcu filmu sprawiają, że ja się zastanawiałem, dlaczego ja nie mógłbym czuć czegoś takiego, co czuję w tym filmie, szczególnie właśnie na końcu, w dowolnym filmie Marvela. Tak? Znaczy, jasne, podobała mi się bardzo Fantastyczna Czwórka ostatnio, podobało mi się Thunderbolts, ale żebym ja czuł takie emocje, jakie czułem tutaj i żebym też czuł, że to jest takie cool, bo pomimo, że to jest PG-13, to tu jest naprawdę dużo krwi. Są odcięte kończyny, są odcięte głowy, leje się jucha, tylko że często zielona albo biała, jak u syntetyków. Do tego stawka rośnie, chociaż nie wychodzi poza podstawowe założenia fabularne. Konflikt zostaje zarysowany jeszcze lepiej od połowy filmu, a emocje zostają jeszcze podbite. Androidy tracą głowę i inne części ciała, a nasza Tia ma jedną z najlepiej zrealizowanych sekwencji choreograficznych w całym filmie, a do tego jedną z najciekawszych, jakie widziałem w tym roku. Dość powiedzieć, pozostając w sferze bezspoilerowej, że dwie różne części jej ciała walczą jednocześnie z dwoma różnymi przeciwnikami. To jest tak cholernie pomysłowe, że dla samej tej sceny warto by zobaczyć ten film. W ogóle cała akcja w filmie jest najwyższej jakości, a zdjęcia samej planety Genny przywodzą mi na myśl, nie wiem czemu, raz Władcę Pierścieni, a innym razem trochę Dune. I muszę wyrazić podziw, że reżyser i producent i scenarzysta, czyli właśnie Dan Trachtenberg, który teraz opiekuje się tą marką Predator, naprawdę stworzył film za 100, a właściwie konkretniej 107 milionów dolarów, który wygląda jak film za 200 milionów. CGI jest bez zarzutu, zdjęcia są wspaniałe, o muzyce już się rozpływałem.
Ale to naprawdę są dobrze zainwestowane pieniądze w jakość blockbustera. Czy więc Predator Badlands zasługuje na dobrą ocenę, czy może jednak jest to zbyt zdisneyowana wersja Predatora? Zanim wam odpowiem, zaznaczę, że ten film jest dobrym pretekstem, żeby obejrzeć inne filmy z serii Predator. W tej chwili przygotowujemy ranking filmów z tej serii, a filmy oglądamy na profesjonalnym projektorze marki KIANO. I wygląda to bosko. To jest jak kino bez dodatkowych urządzeń, które można wyświetlać na swojej ścianie. Elegancki, minimalistyczny i nowoczesny KIANO ma także certyfikowany dostęp do Netflixa, do Disney Plus i Amazon Prime Video, więc nie trzeba się o to martwić. Obraz do 120 cali w Full HD, a do tego jest cichy, obsługuje Wi-Fi w 5G i Bluetooth. Do tego funkcje Smart, autofocus, obrót 90 stopni i korekcja trapezowa. Dlatego jeżeli szukasz solidnego kina domowego, albo projektora do grania na konsoli, albo po prostu nie masz miejsca na duży telewizor, to KIANO jest dla ciebie. Sprawdź link w opisie pod tym filmem. No więc jaki finalnie jest Predator Badlands i jaka jest moja ocena? Pomimo że w kilkudziesięciu minutach seansu rzeczywiście wybija się trochę ten dziwnie bajkowo-disneyowy vibe, wynikający z humoru i lekkości, jaką wnosi towarzyszka Tia, i że czuć trochę to PG-13, które i tak moim zdaniem sprytnie jest obchodzone, bo to jest film brutalny i dość przemocowy i na pewno nie jest dla dzieci, to jest to kawał naprawdę smakowitego blockbustera. Technicznie jest bez najmniejszego zarzutu, a muzyka jest prawdziwą gwiazdą tego filmu. Michał, puść jeszcze kawałek jakiegoś utworu, bo ludzie muszą usłyszeć, ludzie muszą docenić. Dek jest protagonistą, który mówiąc wprost inspiruje, znaczy sprawia, że mu kibicujemy, nie jest żadną pierdołą, nie jest niewydarzony, jest tak cool jak każda akcja w całym tym filmie, a tej jest multum. Czy życzyłbym sobie, jak już mówiłem wcześniej, filmu z samym Dekiem i bez androidów i być może z mniejszą porcją T, androidki granej przez Elle Fanning? Tak. I myślę, że to mógłby być nie tylko nawet lepszy film, gdyby się udał, to mógłby być też film, który mniej spolaryzowałby fanów Predatora, a bardziej by ich ukontentował, bo oglądanie łowu z perspektywy Predatora bez słów, jako czysty teatr akcji, byłoby, myślę, bardziej w duchu oryginalnego Predatora, po prostu zmiana perspektywy. Ale czy obecność Tess i T, czyli tych dwóch androidek, sprawia, że film traci na jakości albo na brutalności? Niekoniecznie. Za to ma dużo całkiem ciekawego do powiedzenia o kwestii plemienności i klanowości. Nawet jeżeli nie jest to zbytnio głębokie, to na koniec zostawia z pewnymi emocjami i ja wiem, że nadużywam tego słowa, ale jest po prostu cool. Nie uważam tego filmu za lepszy od poprzedniego filmu Trachtenberga, czyli Predator Prey, ale jest on przyjemnie inny. Jest ciekawą ewolucją formuły i uważam, bardzo potrzebnym w tej serii urozmaiceniem. A więcej, właśnie dlatego, że ma stosunkowo lekki ton, zachowując duszę Predatora i dając nam, uważam, jednego z najciekawszych Predatorów jak do tej pory w popkulturze, to może być pretekst dla niektórych z was, którzy są fanami Predatora od dzieciństwa i teraz mają już dzieci, które są nastoletnie, żeby zabrać te dzieci na seans Predator Strefa Zagrożenia i powiedzieć: zobacz, to jest coś, w czym się kiedyś zakochałem. Bo to jest, myślę, dobry otwieracz do tego, żeby wprowadzić do serii. Myślę, że tak jak bardzo kocham pierwszego Predatora i nawet drugiego, mogą już trochę trącić myszką te filmy, ale jeżeli zacznie się od filmu, który, nadużywam tego słowa, jest cool, nowoczesny, atrakcyjny, to myślę, że łatwiej jest potem zachęcić do obejrzenia innych filmów serii Predator, więc to może być świetny pretekst do tego, żeby zabrać kogoś młodszego do kina. Oceniam ten film oceną 8 na 10. Idźcie do kina. Naprawdę zachęcam, jeżeli szukacie dobrze zrobionego kina akcji, wysokooktanowej rozrywki w klimatach science fiction. Idźcie do kina, jeżeli jesteście fanami Predatora od dziecka, zupełnie tak jak ja. Aczkolwiek doskonale zrozumiem, jeżeli część z was wróci z kina i wejdzie tutaj do sekcji komentarzy i powie: to nie jest do końca mój klimat, spodziewałem się czegoś innego, albo dostałem to, czego się spodziewałem, ale to nie jest to, czego oczekiwałem. Ja to doskonale rozumiem, myślę, że będą wśród was tacy, którzy po prostu oczekują od Predatora czegoś innego. Ale jeżeli jesteście fanami Predatora i już teraz wiecie, że na to nie pójdziecie, że tego nie obejrzycie i już wiecie doskonale dlaczego, bo wam się nie podoba, bo jest woke, bo jest bajką Disneya, to mam dla was tylko jedną propozycję. Siadaj, dziadu, napełnij termofor wodą, przykryj się kocykiem i odpal starego Predatora na kasecie VHS i jedz swój budyń. Tylko nie płacz, że wychodzą też inne Predatory tutaj w komentarzach. Wszyscy będziemy ukontentowani, a tobie życzę miłego seansu. A propos miłego seansu, dokładnie za tydzień ukaże się jeszcze zestawienie filmów serii Predator, będzie ich łącznie 7. Dokładnie coś takiego zrobiliśmy z Alienem niedawno, ja i Łukasz Biechoński, który też będzie robił ze mną ten materiał. Bardzo ci go polecam. Polecam ci również sprawdzić projektor KIANO, jeżeli akurat szukasz jakiegoś projektora do kina domowego albo do grania na konsoli, sprawdź link w opisie pod filmem. A partnerem kanału jest platforma XTB, miejsce, gdzie mogą pracować twoje pieniądze. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak inwestować, to zarejestruj się z kodem schemat.